Cześć, siemaneczko, w kolejnym dniu, kolejny dzień z nami. A co dziś będziemy robić? Dziś akcja kopytka u krówek. Robimy korekcję. Już dawno by była zrobiona, tylko kolega, z którym współpracowałem, zakończył działalność i, i musiałem znaleźć nową firmę. Troszkę się zeszło, bo każdy terminy ma, to koniec roku. No i dobra, idziemy działać. Chłopaki się rozstawiają. A ja zaraz lecę na śniadanko. Zobaczymy. Ostatnio miałem robione na podnoszone hydraulicznie, a tutaj będą kładli krowy. Zobaczymy, jak to będzie szło pierwszy raz. Pierwszy raz widzę taką szczepkę. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Zaraz dziewczyny ocenią. Nie, dziewczyny? No i zaraz pierwsza klientka będzie się tu ładować. No i pierwsza pacjentka na stole. Tak się obawiałem tego kładzenia, ale to jakby szybciej i bezpieczniej mi się wydaje, że to się odbywa. Jak podnoszenie. No i kopyterka, jak u modelki. Zobaczcie, cała tu filozofia, jak to, to się kładzie. Sam, sam właśnie, kurde, byłem ciekawy, jak to się odbywa. O, idzie, zawraca. Ciach, pach. Szybka akcja. Podoba mi się ta robota. Cicho tam, na ciebie też przyjdzie kolej. Dobra, chłopaki tam działają z kopytkami. A tu zobaczcie, woda leci, kurde, u cielaków. O-ring w poidle puścił w tym, kurde, tym, tym, tym. No, w tym smoczku i zaraz, zaraz idę, zakręcę wodę i zrobimy to. Dobrze, że nie w słomę leci, tylko na korytarz. O, tutaj, tutaj puszcza, nie wiem, czy widzicie. Wycisnęło go jakiś tu klucz. dwieście cztery, dwieście cztery, dobra.
Sprężynka. Zobaczymy, co tu mamy. No, będzie dobrze. Tego od razu wymienię. Skurczybyk. Zestawik z Biedronki, kurde, zawsze coś tam dupę ratuje. Już nieraz się przydało. Za parę groszy. I dobra. Idziemy montować. I chłopaki tam sobie działają, a my będziemy działać swoje. Bierzemy ładowarę i, i będziemy ciąć opał. To dziadostwo z budowy, co tam jest. Wczoraj sobie zacząłem, nie nagrywałem, ale zaraz zobaczycie. Już takie dwie łychy urobiłem.
A potem jeszcze będziemy musieli skoczyć, załadować buraki. Buraczki czerwone. Także dzisiaj coś się będzie działo. A jak na grudzień piętnasty czy szesnasty dzisiaj. To jest bardzo fajna pogoda.
Wygranych świąt i kasiastego nowego roku.
Pyszne pierożki, co? Domowe, babciowe.
Dobra, ja, ja przypinam łyżkę i działamy. No i dobra, bierzemy się za robotę. Krajzaga jest. Opału coraz mniej, bo już tutaj sporo pożnałem. No widać po trocinach. Zabrałem jeszcze nawet trochę. No, a jeszcze jest tego dziadostwa. Wszystko z budowy. No. Nie było kiedy, to teraz trzeba ciąć. Tylko z wierzchu zmokło, tak w środku to wszystko suche jest. Dobra, działamy.
Druga zabawka pięćdziesiąt procent taniej z Afloom kartą seniora Oferta ważna do osiemnastego maja.
Trzecio, wczoraj dwie, dzisiaj. No jeszcze jedno może zrobię. Zobaczymy.
Święta spełnionych marzeń.
Zaraz obiadek. A potem muszę się wcześniej zacząć uporządzać, bo te boraki trzeba załadować.
Co ty wiesz o migrenie? Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po trzydziestu minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
Jedziemy, wysypiemy, podgarniemy trochę te dechy bliżej krajzagi, bo już daleko nosić. A krótki kabel nie przestawiaj.
Dezamigren. Konkretnie na migrenę.
Dołącz do grona Vitotal. Sięgnij po suplement diety Vitotal dla ponad trzydzieści witamin, minerałów i wyciągów roślinnych w wysokich dawkach. Vitotalny poziom testosteronu i odporność wspiera zawartość cynku. Vitotal dla mężczyzn. Generalnie Vitotalnie. Aflofarm.
Likwidacja w C T C. Minus trzydzieści procent na wszystko. Przy zakupach minimum. Tak, na wszystko. Buty, torebki i akcesoria znanych marek kupisz teraz trzydzieści procent taniej. Kup zanim najlepsze modele znikną. Promocja obowiązuje w salonach C T C. Szczegóły w regulaminie.
Bo w Lidlu to się opłaca.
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 Bo w Lidlu to się opłaca. Bo w Lidlu to się opłaca. Sprawdziliśmy ceny koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk o ponad sto złotych tańszy niż w Biedronkach. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Lidl, to się opłaca. Po co bierzesz aż tyle różnych Tabletek na odporność.
Jak to? Witamina C.
No i dobra, bierzemy się pomału za porządek. Zrobiłem paszową z krówką. Yy, potem damy byczkom i pojedziemy, załadujemy te boraki, bo kurde trochę się pośpieszyło. No, a chłopaki już tam e, działają na drugiej stronie, dwadzieścia tam cztery czy pięć zrobili. Także jeszcze osiemnaście i koniec. No i wtedy po tym, po tych dokładkach było ciemno, jak nagrywałem, jak to miesza, o, bez dwójeczkę, kurde, sobie się kręci ładnie. Pięknie teraz miesza. On się kręci. No i jadziem te boraki, załadujemy i będzie z głowy. Chłopaki jeszcze tam mają parę krówek do zrobienia, także się wyrobię. Śmiało załadować i wrócić. Szybko im idzie, nie jest, nie jest źle. Parę takich było, co wymagało trochę opatrunków. Ale nie jest źle, nie jest tragicznie. Rok czasu minęło od korekcji, to trzeba, trzeba robić co pół roku, żeby to kurde yy, miało ręce i nogi, to po co pół roku trzeba taką kontrolę robić, przegląd, żeby to się te dalej nie roznosiło, bo to wiadomo. Potem i wydajność, i zacielenia, i wszystko kuleje, nie tylko krowa. Dobra, ja sunę na miejsce. Może coś tam nagramy z załadunku. Zobaczymy, jak będą sprzyjać warunki. No i buraczki załadowane. Wracamy do domciu. Jeszcze trzeba się troszkę pooporządzać. Tam pewnie chłopaki już skończyli z kopytkami. Się rozliczymy zaraz i dojonko jadzie. No i dobra. Koniec na dziś. Chłopaki skończyli robotę, krówki wydojone. Dojenie było takie zajebiście długie, bo dziewczyny niektóre miały opatrunki, to sobie nóżkami machały, ale ogarnięte i czas iść odpoczywać. Także co? Pozdrawiamy wszystkich widzów. Zapraszamy na kolejne filmy i trzymajcie się. Cześć, do następnego.